Witam moi drodzy, dzisiaj mamy trzynastego maja, więc już najwyższy czas, żeby posadzić sobie pomidorki. Zima była w tym roku no, ciekawa na pewno, bo była śnieżna, mroźna, wiosna była fikuśna, mnie na przykład zalało akurat. No ale już piętnastego, piętnastego maja to jest zawsze zimna zośka, więc zawsze po zimnej zośce już trzeba wysadzać. W tym roku troszkę prędzej, ponieważ nie będzie, nie będzie zimno na zimną zośkę. I teraz tak, mamy pomidorkę, mamy sobie ładną sadzonkę, która jest oczywiście moja. Ładnie wyrośnięta, sądzę, że jest praktycznie idealna. I moglibyśmy wykopać duży dołek. Ja mam akurat kiepską ziemię, mam bardzo kiepską ziemię, ponieważ mam glinę. Aż wam sobie wyciągnę. Glinę. Nie jest to dobra ziemia, absolutnie. Więc można by było kupić sobie ziemię z Biedronki i wsypać do dużego dołka i liczyć na to, że będzie dobrze. Natomiast ziemia z Biedronki nie jest żyzna. Ona wystarczy pomidorowi na dwa tygodnie, a później trzeba będzie dos-, do, dosypywać jakiejś, nie wiem, chemii, jakichś nawozów sztucznych. Natomiast jeżeli popracujemy nad tą ziemią dwa, trzy, cztery lata, no w końcu będzie lepsza, tak? I tak to trzeba zrobić. Dlatego co potrzebujemy? Piękną sadzonkę, oczywiście. Super. Co dodajemy do dołka? Hmm, musimy zapewnić im jak najwięcej składników pokarmowych z różnych źródeł. Ponieważ jak będziemy tylko liczyli na to, że damy pokrzywę, która daje dużo azotu, no to będzie miał azotu na początku, a potem co? Dlatego pokrzywa, oczywiście, tylko bez, może być z tymi łodygami oczywiście, tylko bez korzonków, żeby nie miał korzonków, bo może wtedy odbić. Wsypujemy do głębokiego dołka, dołek musi być naprawdę głęboki. Dodamy mm, standardowo no banan, tak? No wszyscy wiedzą, fosfor i potas, skórki od banana trzeba wrzucić. Nie trzeba ich rozdrabniać. Yy, tutaj, jak pokrzywa nam daje azot, tak żywokost daje nam fosfor i potas. Yy, azot daje nam dużo zielonych liści, fosfor i potas daje nam duże, dużo kwiatków i dobre, duże yy, owoce, więc trzeba żywokost. Tak to wygląda. Na terenach bagiennych sobie, bagiennych, takich podmokłych raczej bywa. Także ja mam szczęście, bo mam do tego dostęp do dość sporej ilości. Także wsypujemy. Teraz e, można dać trawy. Ja dałam akurat y, konieczynę, ponieważ jest bardziej mięsista, więc ma więcej składników, łatwiej się przerobi. Y, a te petunie to po prostu mi spadły, więc chciałam, żeby się nie zmarnowały. Pokażę na filmiku. Dobra, wszystko do dołka. Wsypujemy.
Ważna część. Mam gniastą ziemię, kwaśną, więc na pewno skórki, te skrupki od jajek nam się przydadzą, mają dużo wapnia. Yy, I one się pewnie w tym roku nie rozłożą, ale ja tutaj w tym foliaczku pracuję już trzeci rok, więc już poprzednich lat na pewno te skórki działają, tak? Skrupki. Więc skoro mamy, trzeba wykorzystać, po co wyrzucać? Garstuchnę dajemy, ok. Co teraz? Popiół. Popiół drzewny. Oczywiście musicie być świadomi tego, że jeżeli palicie jakimś śmieciem, to nie możecie go dać do foliaka. Jeżeli palicie ładnym, fajnym drewnem, nie używacie rozpałek chemicznych, to możecie używać swojego popiołu jako mm, nawozu, ponieważ to są mikro i makroelementy, w dużej części właśnie fosfor, potas i tak bardzo przeze mnie pożądany wapń. Wapń, wapno. Nami. Grastuchnę. Proszę bardzo. I te wszystkie moje składniki sobie troszkę pomieszamy, żeby im było milej. To rozkładając się, będzie dawało nam składniki pokarmowe, ale także będziemy zapraszali do naszego foliaczka dżdżownice, które są bardzo, bardzo ważne, a które robią nam świetną robotę. Hmm. Także wszystko tutaj i najważniejszy element. Kto ma, to się cieszy. Kompost. A to jest półtorej roku ma ten kompościk, więc nie jest do końca przerobiony, ale to nic się nie dzieje, ponieważ zaraz właśnie pomidorki w to wejdą swoimi korzonkami i będzie cudownie. Gdybym miała nieograniczone ilości kompostu, dałabym pod całą górkę i nie zasypywałabym to ziemią normalną, tylko właśnie w kompoście, bo kompostem nie możecie przenawozić. Kompostem nie można przenawozić, więc można było je w kompoście po prostu sobie sadzić, ale no, no nie mam aż tyle, żeby moje trzydzieści osiem odmian pomidorów <laughs> posadzić wszystkie w kompoście. Więc dajemy tyle, ile możemy. O. Tutaj. I jak już mamy taki dołek wykopy zrobiony, pięknie, cudownie, wspaniale, to wypadałoby posadzić tego pomidorka. To akurat jest odmiana, o Jezu, trzydzieści dziewięć, ostatnia. Mm, nie pamiętam jej nazwy, ale była na dobrej, dobrym stanowisku, była um, na dobrym oknie, tak? I jest piękna, cudowna, bo mam piękne sadzoneczki, mam, widzicie? Są piękne. Natomiast specjalnie dla Was pokażę Wam też te gorsze sadzonki, ponieważ także takie posiadam. Były na złej wystawie, no ale jeżeli mam trzydzieści dziewięć odmian pomidorów, to nie jestem w stanie wszystkich ustawić na dobrym, na dobrej wystawie. Widzicie? Oj, lichota, marnota. O Jezu, co z nim zrobić? Czy z niego coś wyjdzie? Kochani, pomidor to praktyczny chwast. Pomidor to chwaścior i jak mu dacie dobrze zjeść, to nadrobi to w ciągu dwóch tygodni nie będzie żadnej różnicy pomiędzy tymi pomidorami. Więc niczym się nie przejmujemy. No licha ta łodyga, licha, oj listki, coś tam, ojeju, listek odpadł, nic się nie dzieje. Wyciągamy go. Sio. Wsadzamy jak najgłębiej. Jak najgłębiej, a to jest odmiana Aurea. One są takie podłużne. No, różnie na nie mówią ludzie. Nieraz mówią podłużne fiutki, tak od razu powiem. Ale jest bardzo fajna, ja ją bardzo lubię, bardzo ładnie wygląda, fajnie smakuje, nadaje się na przeciery, więc... A poza tym jest podłużna, podłużną odmianę można sadzić po dwie w jednej, w jednej, yy, w jednym dołku. Potem je poprowadzę ładnie. Natomiast na razie tak będą wyglądały. Pamiętajcie, im głębiej posadzicie, tym więcej będziecie mieli korzeni, ponieważ na łodydze, która dotyka ziemi, wytwarzają się nowe, mm, nowe, nowe, nowe korzonki. Brzydkie listki oberwać. Nic się nie stanie, nic tu się nie dzieje. No i co robimy? Zasypujemy. Ojejciu. Powolutku. Ciężkie to. Uff. Dobra. Jest. Zasypać jak najgłębiej. One mają sobie ładnie wstać. O, spójrzcie. No i wydaje się, że są marniutkie, tak? No bo jakby porównać z tym pięknym, zielonym okazem, to jest duża różnica. Ale dwa tygodnie nie będzie żadnej różnicy. Tak naprawdę. No i co? Robota zrobiona. Przynajmniej z tym jednym. Przede mną jeszcze dwadzieścia osiem odmian. Plus do tego kiwano, arbuzy, melony, mnóstwo kwiatków. O, z pięćdziesiąt dali. Także dużo mam roboty. I oczywiście piciu. Piciu! Pomidorki chcą pić. Po posadzeniu zawsze podlejcie. No i na razie robotę mam zrobioną. Teraz trzeba im dać spokój. Na razie nawozami nie, nie, nie nawozimy, tak? One na razie muszą się yy, ukorzenić porządnie, muszą puścić korzonki, muszą się oswoić z tym klimatem, który tutaj obecnie mają, z tą temperaturą, która przecież mieliśmy inną temperaturę w, w tym, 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 tym rozsadniku, inną tutaj. I dajemy na razie spokój. I zobaczycie, za już trzy cztery dni one po prostu ruszą jak z kopyta, a z tych składników, które im daliśmy pod korzeń, będą korzystały troszeczkę yy, później, tak za jakieś dwa trzy tygodnie zaczną z tego korzystać. A, także no chyba, chyba tyle na dzisiaj. Yy, niektórzy jeszcze dają drożdże. Natomiast ja daję dopiero drożdże za jakieś dwa trzy tygodnie. Yy, po liściach będę lała, żeby nie było zarazy. Jeżeli macie lekką ziemię, możecie dodać takiej glinki specjalnie kupowanej, żeby trochę wilgoci więcej miało, miały te, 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 te pomidorki. Eee, hydrożel? No absolutnie nie, ponieważ hydrożel się nie rozpuszcza. To jest hydrożel, to jest sztuczność. Jak sobie wsypiecie do dołka, to będziecie mieli to przez wiele lat. No dobrze, no może będzie działało, ale to jest przecież sztuczność, chemia, absolutnie. Żadnego hydrożelu, glinka, tak, bo to naturalne. Mm, pamiętajcie, wykorzystujcie to, co macie w domu, tak? Nie wyrzucajcie skrupek. Jeżeli jest dobry popiół, to popiół sobie wykorzystajcie. To można normalnie na grządkę wysypać, pod kwiatki, tam gdzie jest ym, na przykład azalia albo borówki amerykańskie, tam nie wolno, wrzosy, ponieważ to odkwasza ziemię. Więc, a tam chcemy mieć kwaśne, więc nie możemy tego wysypać tam. No i oczywiście kompost. Kompost, kompost, kompost trzeba robić. O, widzicie, w moim kompoście są już nawet skrupeczki, które prędzej wysypywałam tam w poprzednich latach. No i nie do końca przerobiony, ale pomidorki sobie w tym roku poradzą. Cokolwiek wsadzam tutaj w, jednego, w jednym danym roku, nie zdarzyło się, żeby coś zostało. Zostaje ewentualnie skrupka od, od jajka, ale ona w ciągu dwóch, trzech lat też zostanie pochłonięta przez robale, przez robale, przez pomidorki i będziemy mieli ekologiczny swój własny nawóz, no i dość tani, tak? <laughs> Także moi drodzy, do roboty, do foliaczków. Strasznie dzisiaj wieje, więc pewnie słyszycie takie bum, bum, bum. To moja folia niestety sobie, znaczy mój, <laughs> moja szklarnia. Drzwi się obijają, ale mówię, pracujemy, pracujemy, pracujemy i do zobaczenia. Mam nadzieję, że pomogłam.